Jeśli raz się już rozliczę z podatku w Niemczech, to będę to musiał robić cały czas. Kochani, to są takie same mity, jak mit o tym, że rozliczać się można co 4 lata. A odpowiedź jest naprawdę bardzo prosta. Jeśli masz obowiązek rozliczania się, to trzeba to robić co roku. Jeśli nie masz obowiązku rozliczania się, ale rozliczyłeś się, dlatego że na przykład miałeś jednego roku większe koszty do odliczenia, a później te koszty są minimalne i Twój zwrot również minimalny, a nie masz obowiązku rozliczania się, to nie musisz tego robić. Jeśli jednak otrzymasz upomnienie do rozliczenia się, to po prostu piszesz pismo do Urzędu Skarbowego i w tym piśmie prosisz o zwolnienie z rozliczenia się podatku, dlatego że nie masz obowiązku. Proste? Myślę, że tak. A jeśli potrzebujesz pomocy, to po prostu napisz do mnie.